Easy go.
Witam, witam serdecznie, z tej strony Gameplay, a to kolejny odcinek Starfield. Oczywiście, jeśli wam się ta seria podoba, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco i lecimy dalej. Przemyślałem tutaj, sprawdziłem te zadanie główne, musimy lecieć na Wenus. Więc zrobimy tak, przeszukamy tutaj ogólnie, bo tu mamy skaner. Nie pokazywałem, może wam pokazywałem, może nie w pierwszym odcinku. I tutaj mamy nieznane, nieodkryte miejsce. Ja jestem taki, że ja muszę wszystko przeszukać, wszystko, nie? Po expić, widzicie, ja przeszedłem dwie, dwie planety i ja mam sto któryś poziom, więc ja sprzedawałem, chodziłem, expiłem. Więc zrobimy tak. Będę ucinał wam filmiki. Aż dojdę do miejsca i jak będę przeszukiwał, pokazywał, jak to wygląda. Nieciekawe miejsca nie będę nagrywał, ciekawe będę. Więc yy, spauzuję tutaj nagrywanie i widzimy się, jak dojdę do miejsca. Więc za moment, dla was to jest sekunda, dla mnie trochę dłużej, więc zaraz wracamy. Dobra, jesteśmy. Doszliśmy do miejsca, stacja sz-, szczelinow-, szczeliniowania. Bo rozglądajmy się. Mogą, mogą być wrogo. O, właśnie takie statki kradłem, nie? Tylko tutaj nie są bandyci, bo ja bandytom kradłem. Więc trzeba tutaj przeszukać. Skaner jest najlepiej wziąć. Lepiej to widać. Eee, zwykły robotnik transportowy. Zobaczmy, czy coś ma.
I got things to do. Chat with someone else.
Okej.
Looks like our luck has turned. I've seen worse. We were hauling rock. As we were rummaging through the wreckage, they grabbed one of our crew.
Mhm.
Oh, that's great.
Mamy przeprowadzić mu osobę. Okej. To chyba daleko nie jest, tak? Dobra. Co to jest? Wygląda, jakby miało wybuchnąć. Czekajcie, zobaczymy sobie na mapę.
Potrzebuję ratunku, okej. Patrz, jakie to jest wielkie, więc... Wow. Dobra. Trzeba iść po osobę jedną. I tak właśnie przechodzę przez całą mapę, do każdego miejsca. Więc wy, dla was to jest chwila, dla mnie dłużej. Więc troszeczkę mam biegania i biegania. Ale podoba mi się, bo krajobrazy są kozackie, więc tutaj nie narzekam. Czemu nie mam amunicji? Czy ja wszystko sprzedałem naprawdę, czy co? Co, ja sprzedałem całą amunicję.
Back in Cydonia. Ah, I cherish these little forgotten corners.
Wiecie co, ja wrócę sobie tam do kolonii i odkupię sobie amunicję. Stracę kasę, ale wolę mieć amunicję, bo nie mam żadnej amunicji. A miałem tyraż. Czemu tutaj znowu? Nie uruchomiłem zadania. Dobra, zaraz wracamy. Ja to ogarnę i widzimy się zaraz. Dobra, wracamy. Ogarnąłem sobie wszystko w okolicy. Ogólnie okazało się, że nie musimy na razie przeszukiwać, bo mamy na miejscu dużo zadań. Więc tutaj mnie poprosiła dziewczynka, żeby przeszukać. Żeby rysunki. Rozwieść rysunki kosmicznej żaby. Więc lecimy z zadaniem z tym. Więc zrobimy to. Poekspimy. Jedno. O, odkupiłem sobie amunicję, bo nie zerkłem, że sprzedałem. <laughs> Ale już jest ogarnięte, więc nie ma problemu. Tutaj, tutaj, wszędzie chcę żaby. Okej. To dziecko, więc warto. Wiecie, radość dziecka to jest najważniejsza, nie? A jeśli ma być szczęśliwy, że rozniosłem takie piękne obrazki, to warto, nie? Jeszcze zostały dwa, ta? Pere, pe, pere, pere, pe, pe. Jedno jest na dole. To gdzieś tutaj, ta? Ta. Okej, P dwa. Rozwiesimy, będziemy mieli Zrobione tutaj. Pyk. No i jeszcze jedno. Główny poziom. I gdzieś tam jeszcze, jeszcze jedno powinno się dać. Chyba że do niej już trzeba wrócić, nie wiem, zobaczmy zaraz. Może tak, może nie. Się okaże zaraz, hehe. Dobra. No i ostatni. Zadane, zadanie wykonane.
I have a
Dobra. Proszę, proszę.
Sure am glad you're helping me.
Dobra.
Hi! Thanks for doing that for me. I wish I could do it myself, but having a friendly adult help me is almost as good. I know, right?
Ja.
Last time I did this, lots of people came so I don't think those drawings stay on this time.
Pieniędzy brać nie będę, nie? Ważne, że uśmiech. Dziękuję. Ładnie leci, widzicie, P D. Dobra. Jeszcze mamy inne zadania. To na miejscu, jak widziałem chyba. Różne. Papierologiczny blues. Chcę pra- pracować dla Trevora Pretera, ale zanim zleci mi jakieś zadanie, muszę donieść się, że można mu ufać. Pomogę mu w wydobyciu dodatkowej rudę, aby zwiększyć dorobek jego zespołu. Podejrzena mula jest pijatem zaginęła nie. Piechu handlarz powiedział, że w układzie nie. Drobne. To nie. Nie. To zrobione. Frakcje to będę musiał zrobić, ale to też później. No i główne to jest to. Dobra, to czekaj. Zróbmy to może. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. Za zadanie. A, wykopanie rudy.
Any clue how irresponsible you're acting right now?
Dobra, zbieramy. Ruda to nie jest problem.
Dobra, mamy tutaj. Dobra.
Not having any trouble mining the ore, eh? Okay. I can see you're serious. Great.
Dobra, zrobione.
This part is a little tricky. Our director of mining operations, He's the only one who can approve the order for new equipment.
Dobra.
And unfortunately, I think I've got a surefire way for you to get that job.
Mhm. Okej.
Hang on, it's not that easy. Head to the Deimos. Come back and see me when you're ready.
You're jumping through a lot of hoops to get those miners the equipment that they need.
Okej. Dobra, zobaczmy, co to jest, co to za zadanie, no. To trzeba do kosmosu. Nie o pomoc w kopalni, daję zamówienie nowego sprzętu, mam ubiegać się o posadę prawej ręki prezesa, korzystając z firmowego systemu składania aplikacji w Deimos. Deimos, może u góry to będzie, zobaczymy, czy to trzeba wychodzić, czy nie. Ale chyba ta. Tak, to będzie trzeba wyjść. Zobaczmy jeszcze, czy mamy inną misję. Statek Jana Molego połącz się z Berim. Test na zewnątrz, okej. Tajnej placówki. Tutaj gdzie to jest? A to jest tutaj, dobra, a jednak. Dobra.
Unless you're here to serve me another drink, you can turn. Hey, why don't you say that a little louder? I don't think every single U C guard in Cydonia heard you. Uh, okay. Yeah, I think we can help you with this.
Okej.
If you've got a whole shipment of this.
Mhm.
Right down to business.
Well, this is utterly ridiculous. Do we really have to jump through these hoops to get what we need from you?
Uh, now listen up, because I'm not probably spent it all on booze.
Mhm.
Perfect.
His name's Don't worry.
Dobra, damy radę.
When I was told to work with him.
Ty się, kobito, nie wtrącaj.
Around here.
Lecimy. Musimy... Ogólnie mamy takie zadanie, że... Bo nas złapali, nie? Statkiem, jak to leciałem z kontrabandą. Żołnierze. I kazali mi się wtopić yy, w takich bandytów, żeby wejść do nich i odkryć, co robią ich plany, nie? Teraz pracuję dla takim, dla żołnierzy, ale pod przykrywką, nie? Więc muszę uważać, wtopić się w tło, tam do środka wejść do nich i dowiedzieć się wszystko, co potrzeba. Ale to damy radę. Nie takie rzeczy się robiło.
Something I can help you with? Adler Kemp. Adler, you said? Look.
Mhm.
<laughs> Uh, hey, hey, I'm only kidding.
No, myślałem, bo...
Wait, you mean that Adler?
No, myślałem, że będę musiał, musiał ci złamać nos.
Come on.
Życie, ziomuś.
He's already gone through here.
Holy crap.
Dobra. Spłacimy dług, żeby mieć z głowy to, bo nie chcę się z tym męczyć.
Maybe the
Mamy kasę, sprzedawałem statki, to nawet dużo. Więc co tam? W tą czy w tą parę tysięcy nic się nie stanie. Wow. O, wszystko się trzęsie, nie? Zajebiście. O, o śmieciarki przeszły. Graficznie nieźle, no sami powiedzcie, no. Pary, wszystko. Ładnie zrobione postacie nawet, tylko chociaż ona wyglądała jakby, nie wiem, po imprezie. Troszeczkę tam z noskiem zabawiła się.
Why?
What's up?
Dobra.
Have something for me?
Tak, zapłać.
There. And look at that. He going to be a problem any?
Dobra.
I ah oh. If you like. Cancelled running with my
Ta.
<laughs> That's what I thought. All right. I'll call ahead and get a hold of Naeva Mori.
Okej.
Head out to Europa. You'll find her there. I suggest you listen. Oh, and I've taken care of that Aurora shipment for you too.
Mhm. Okej. Kuru, dobra. E, Okej. Teraz potrzebujemy misję, która będzie gdzieś tutaj w okolicy, nie? Więc wyruszymy. Stary świat, uda się do na orbitę Wenusa. To jest główne zadanie nasze. Tutaj już wszystko porobiłem. Ale żeby to porobić, to po pierwsze będę chciał zapisać tak na wszelki wypadek. I tu będziemy chyba kolejny odcinek robić. Będę odkrywał miejsca, jeśli będzie coś w następnym odcinku fajn, w następnym odcinku będę odkrywał miejsca na, na tej planecie. I wam pokazywał, co, co chodzi z jaskiniami i tak dalej, ale będę urywał te wszystkie takie dojścia, nie? Że tam jak się idzie, nie? Bo to może was zanudzać te skakanie, takie dochodzenie, ja tam się mogę pomęczyć dla was. Więc to tyle w tym materiale. Troszeczkę króciutki będzie, ale opłacało się. Kolejny będzie dłuższy. Więc do zobaczenia. Cześć, cześć. I jeśli się podobało, łapka w górę, subskrypcja. I mam nadzieję, że będziecie na live'ach. Trzymajcie się. Pa, pa.